Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach. Jesteś zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Gdy sprawy idą źle i jestem strapiony, mówię sobie: gdzie jest Twoja wiara? Zaufaj Bogu. I idę zobaczyć Jezusa w tabernakulum. Mówię Mu wszystko i proszę o pomoc. On jest wielkim przyjacielem. Zawsze odpowiada na moje modlitwy. Widziałem to setki razy. Jeśli masz wielki problem i nie wiesz, co robić, idź do Jezusa. Nagle, niespodziewanie wszystko się wyjaśnia. Wszystko się rozwiązuje. Wystarczy modlić się i ufać. Wartość zaufania jest ogromna w oczach Boga. Zrozumiałem, jeśli ufamy bardzo, otrzymujemy wiele. Jeśli ufamy mało, otrzymujemy mało. Musimy ufać. Nieważne, jak trudny jest problem. Wystarczy zaufać. Złóżmy to w ręce Boga. Spróbuj i zaufaj. Bóg uczyni resztę. Zawsze wierzyłem, że nasze sukcesy zależą od codziennych wizyt u Jezusa. Te wizyty są u Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Kocham Go widzieć, bo jest moim najlepszym przyjacielem. Rozmawiamy o wszystkim. On uśmiecha się do mnie, ja uśmiecham się do Niego. Patrzę na Niego, a On widzi mnie. Właśnie byłem u Niego. Kaplica jest mała, ale bardzo piękna. To mały kawałek nieba na ziemi. Obecność Pana napełnia mnie entuzjazmem. Co ciekawe, odkąd ukląkłem, nie, nie przestawałem mówić. Mówiłem w myślach. Opowiadałem mu moje sprawy. Prosiłem o łaski. Aż zastanowiłem się, milcz. Słuchaj. Wtedy, w ciszy, poczułem te słodkie słowa w sercu. Moje dziecko, nie dręcz się, bo ja jestem z tobą. I pokój powrócił. Zostałem chwilę przed Jezusem w sakramencie. Byłem w absolutnym spokoju.
Nic nie robiłem. Byłem tam po prostu nieruchomy. Cieszyłem się Jego towarzystwem. Byłem pewien, że On jest ze mną. Widząc te cuda, jak mogę milczeć? Jestem pewien, że twoje życie też by się zmieniło. Trzeba odwiedzać Jezusa w sakramencie. Na pewno obdarzyłby cię łaskami. Tak bardzo się cieszy, gdy Go odwiedzamy. Jest zachwycony, gdy Go pozdrawiamy. Kocha, gdy mówimy Mu o naszej miłości. Zakończyłem moją wizytę komunią duchową. Ona brzmi tak. Pragnę, Panie, przyjąć Cię do serca mego. Z taką czystością, pokorą i pobożnością, z jaką przyjęła Cię Twa Najświętsza Matka. I z duchem i żarliwością świętych. Amen. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone serce miłujące Jezusa. Serce miłujące Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal serca nasze miłością Twoją. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal serca nasze miłością Twoją. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i Ciebie kochać kazał. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj konających. Uwolnij dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad braćmi naszymi błądzącymi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się ze swej słabości. Ale wszystkiego spodziewam się po Twej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła. Pociesz nas w naszej agonii.
Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam drogę bezpieczną. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam. Ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Ciebie nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Amen. Pięć minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tak wielu tabernakulach. Jesteś zapomniany. Dobry Jezus wciąż pragnie naszej wizyty. Prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Gdy sprawy idą źle i jestem strapiony, mówię sobie, gdzie jest Twoja wiara? Zaufaj Bogu. I idę zobaczyć Jezusa w tabernakulum. Mówię Mu wszystko i proszę o pomoc. On jest wielkim przyjacielem. Zawsze odpowiada na moje modlitwy. Widziałem to setki razy. Jeśli masz wielki problem i nie wiesz, co robić, idź do Jezusa. Nagle, niespodziewanie wszystko się wyjaśnia. Wszystko się rozwiązuje. Wystarczy modlić się i ufać. Wartość zaufania jest ogromna w oczach Boga. Zrozumiałem, jeśli ufamy bardzo, otrzymujemy wiele.
Jeśli ufamy mało, otrzymujemy mało. Musimy ufać. Nieważne, jak trudny jest problem. Wystarczy zaufać. Złóżmy to w ręce Boga. Spróbuj i zaufaj. Bóg uczyni resztę. Zawsze wierzyłem, że nasze sukcesy zależą od codziennych wizyt u Jezusa. Te wizyty są u Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Kocham Go widzieć, bo jest moim najlepszym przyjacielem. Rozmawiamy o wszystkim. On uśmiecha się do mnie, ja uśmiecham się do Niego. Patrzę na Niego, a On widzi mnie. Właśnie byłem u Niego. Kaplica jest mała, ale bardzo piękna. To mały kawałek nieba na ziemi. Obecność Pana napełnia mnie entuzjazmem. Co ciekawe, odkąd ukląkłem, nie, nie przestawałem mówić. Mówiłem w myślach. Opowiadałem Mu moje sprawy. Prosiłem o łaski. Aż zastanowiłem się, milcz. Słuchaj. Wtedy, w ciszy, poczułem te słodkie słowa w sercu. Moje dziecko, nie dręcz się, bo ja jestem z tobą. I pokój powrócił. Zostałem chwilę przed Jezusem w sakramencie. Byłem w absolutnym spokoju. Nic nie robiłem. Byłem tam po prostu nieruchomy. Cieszyłem się Jego towarzystwem. Byłem pewien, że On jest ze mną. Widząc te cuda, jak mogę milczeć? Jestem pewien, że twoje życie też by się zmieniło. Trzeba odwiedzać Jezusa w sakramencie. Na pewno obdarzyłby cię łaskami. Tak bardzo się cieszy, gdy Go odwiedzamy. Jest zachwycony, gdy Go pozdrawiamy. Kocha, gdy mówimy Mu o naszej miłości. Zakończyłem moją wizytę komunią duchową. Ona brzmi tak. Pragnę, Panie, przyjąć Cię do serca mego z taką czystością, pokorą i pobożnością, z jaką przyjęła Cię Twa Najświętsza Matka. I z duchem i żarliwością świętych. Amen. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone serce miłujące Jezusa. Serce miłujące Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa, gorejące miłością ku nam, rozpal serca nasze miłością Twoją.
Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal serca nasze miłością Twoją. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i Ciebie kochać kazał. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj konających. Uwolnij dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad braćmi naszymi błądzącymi. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się ze swej słabości. Ale wszystkiego spodziewam się po Twej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Serce Jezusa, ochraniaj nasze rodziny. Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam drogę bezpieczną. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam. Ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Ciebie nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Amen.